Dziś w odcinku wielki recall BMW. Czy marka może upaść? Nowe informacje w sprawie wypadku na A1, manualna skrzynia biegów w amerykańskim potworze i więcej. Zapraszam do oglądania. BMW zmaga się z poważnym problemem technicznym, który obejmuje ponad 1,5 milionów pojazdów różnych marek, w tym BMW, Mini Cooper, Mini Countryman i Rolls-Royce produkowanych od czerwca 2022 do 2024 roku. Usterka dotyczy kluczowych systemów hamulcowych, jak układ ABS oraz dynamiczna kontrola stabilności DSC. Problemy te mogą prowadzić do ograniczenia działania tych systemów, choć główny układ hamulcowy pozostaje funkcjonalny. Firma Continental, odpowiedzialna za dostarczenie zintegrowanego układu hamulcowego, zapewnia, że nie ma zagrożenia dla skuteczności hamowania poniżej wymaganego poziomu. Niemniej jednak, gdy usterka się pojawi, kierowca zostanie ostrzeżony przez odpowiednie komunikaty w kokpicie, a hamowanie bez wsparcia ABS i DSC może być trudniejsze. Z powodu problemu BMW ogłosiło masową akcję serwisową, wzywającą do naprawy dotknięte pojazdy oraz wstrzymując dostawy 320 tysięcy aut, które jeszcze nie trafiły do klientów. Problemy te wiążą się z wysokimi kosztami gwarancyjnymi, a konieczność wymiany wadliwych komponentów wpłynie negatywnie na rentowność firmy. W reakcji na te wydarzenia wartość akcji BMW spadła o niemal 8%, co stanowi niepokojący sygnał dla inwestorów. Bentley Flying Spur 2025. Oto on! Z nowym hybrydowym silnikiem V8 to najsilniejsza limuzyna, jaką Bentley kiedykolwiek zbudował. Kultowy silnik W12 Bentleya odchodzi na złomowisko. Zastępuje go nowy hybrydowy V8 o jeszcze większej mocy. Ten układ zadebiutował w modelu Continental GT Speed 2025, a teraz znajdziesz go pod maską Flying Spura 2025. Flying Spur to najsilniejsza limuzyna w historii Bentleya. Nowy, podwójnie doładowany, hybrydowy silnik V8 o pojemności 4 litra generuje 771 koni mechanicznych, przewyższając odchodzący W12 pod każdym względem. Moc wzrosła o 19% w porównaniu do poprzedniego modelu, a moment obrotowy o 11%, a samochód osiąga 100 km na godzinę w zaledwie 3,3 sekundy, o pół sekundy szybciej niż poprzednik.
Obok tego V8 znajduje się bateria o pojemności 26 kWh, która sama generuje 187 koni mechanicznych. Cztery tryby jazdy skoncentrowane na baterii pozwalają w pełni wykorzystać elektryfikację: Pure EV, Electric Boost, Regenerative Braking i Charge. Tryb Charge używa silnika spalinowego do napędzania kół i odzyskiwania energii, ale można też naładować auto przez ładowarkę do poziomu drugiego. Pełne naładowanie Flying Spura trwa 2 godziny i 45 minut przy mocy 11 kW. Trzeba naprawdę dokładnie się przyjrzeć, aby dostrzec różnice wizualne między tym nowym Flying Spurem a jego poprzednikiem. Nie znaczy to, że stracił na urodzie. Kultowe, okrągłe reflektory Bentleya pozostają, ale nowy model ma unikalną kratkę grilla dedykowaną w wersji Speed i świeży design przedniego zderzaka z agresywnymi wlotami powietrza na rogach. Kupujący mogą dodać pakiet Aero Styling Specification dostępny w wersji z włókna węglowego lub nowość na rok 2025 w kolorze nadwozia. Mówiąc o kolorach, Flying Spur oferuje 101 różnych odcieni do wyboru, w tym dowolny z palety Bentleya z poprzednich lat. Wnętrze zyskuje ogromną aktualizację technologiczną dzięki nowej architekturze elektrycznej Bentleya. Nowy cyfrowy zestaw wskaźników i centralny ekran dotykowy o nieujawnionym rozmiarze obsługują bezprzewodowo Apple CarPlay i Android Auto. Nowa aplikacja My Bentley App Studio pozwala właścicielom na pobranie aplikacji innych firm, takich jak muzyczne, nawigacyjne czy do gier. Bentley nie ogłosił jeszcze cen tego modelu, ale oczywiście można się spodziewać, że będzie on jeszcze droższy. Hennessey Venom F5M to prawdziwy tytan w świecie manualnych aut. Wyobraź sobie 817 koni mechanicznych, które tylko czekają, żebyś wrzucił pierwszy bieg w sześciobiegowej skrzyni. Hennessey musiało nawet przeprojektować konsolę środkową, żeby ta bestia się tam zmieściła, a do tego dodali parę aerodynamicznych sztuczek. Najnowszy Venom F5 Roadster, czyli F5M, jest już gotowy do jazdy z manualną skrzynią, która aż prosi się o solidne kręcenie. Ale z taką mocą Hennessey musiało trochę pogłówkować. Nowa konsola, poziome wloty powietrza, a nawet sterowanie klimatyzacją zostało przeprojektowane. A żeby poczuć się jak pilot myśliwca, masz teraz specjalne przełączniki do okien, które znajdują się tuż za aluminiową bramką zmiany biegów. Na zewnątrz, o tak, tutaj mamy 140 cm Płetwę grzbietową, jakby ten samochód chciał pływać, a nie jeździć. Każdy F5M ma swoje unikatowe malowanie karbonowego grzbietu po wybrane przez siebie kolory. Ale jak już wybierzesz, to sorry, tego koloru nie dostanie nikt inny. Silnik bez zmian, bo po co zmieniać coś, co daje 817 koni mechanicznych, pozwala na przyspieszenie od 0 do 100 w 3,3 sekundy i osiąga prędkość maksymalną 500 km na godzinę. To jest mini rakieta na kółkach. A jeśli właśnie planowałeś wydać ponad 2,5 miliona dolarów na jeden z tych cudów, to niestety wszystkie 12 sztuk się sprzedały. Może następnym razem. Hoonigan złożył wniosek o upadłość. Marka należała wcześniej do znanej chyba każdemu postaci. Firma postanowiła próbować restrukturyzacji i pozbycia się 1,2 miliarda dolarów długu. Złożyli wniosek o ochronę przed upadłością, licząc, że wyjdą z niego z tarczą w ciągu 2 miesięcy pod okiem swoich wierzycieli. Planują umorzyć dług i zdobyć 570 milionów dolarów nowego kapitału w ramach umowy wsparcia restrukturyzacyjnego. Hoonigan, który w październiku 2023 roku został twarzą Wheel Pros LLC, połączył się z tą firmą w 2021 roku. Przedtem Clearlake Capital kupił Wheel Pros i zrobił kilka przejęć, ale nie wszystkie okazały się trafione. Pandemia przyniosła wzrost, ale problemy i blokady w łańcuchu dostaw, wyższe stopy procentowe i rosnące koszty niestety działały na niekorzyść. Przychody wzrosły z 844 milionów dolarów w 2019 roku do 1,5 miliarda w 2020 roku, ale popyt spadł w 2023. Teraz Hoonigan liczy, że restrukturyzacja pozwoli wrócić na właściwe im tory. Trzymajmy kciuki, aby przetrwali. W Szwajcarii można dostać solidnego kopa za jazdę na zderzaku. Takiego, który sprawia, że nawet najbogatsi poczują się biednie. Pewien 58-letni Szwajcar w BMW 540d przekonał się o tym na własnej skórze, gdy za jazdę w odległości zaledwie 8-12 metrów od poprzedzającego auta dostał grzywnę w wysokości, uwaga, 520 tysięcy złotych. W tym pięknym, lecz surowym kraju wysokość mandatów zależy od zarobków sprawcy.
Ten pan zarabia rocznie około 1,7 miliona franków szwajcarskich, co daje mu miesięcznie 650 tysięcy złotych. Dlatego też mandat za jego bliską więź z innym samochodem wyniósł zaledwie prawie 100 tysięcy franków, co odpowiada około 24 dniom jego pracy. Ale uwaga, to nie koniec. Dołożyli jeszcze 15 tysięcy franków na od razu do zapłaty, przez co całkowita suma przekroczyła pół miliona złotych. Dla porównania w Polsce za to samo wykroczenie dostaniesz mandat od 300 do 500 złotych oraz 6 punktów karnych. Wygląda na to, że w Szwajcarii grzywny są również wyrafinowane co krajobrazy i o wiele droższe. Sebastian Majczak, oskarżony o spowodowanie tragicznego wypadku na autostradzie A1, miał rzekomo otrzymać złotą wizę Zjednoczonych Emiratów Arabskich. Choć oficjalne źródła jeszcze tego nie potwierdziły, pojawiają się doniesienia, że mężczyzna obecnie oczekując na decyzję sądu ekstradycyjnego uzyskał status rezydenta w tym kraju. Aby go zdobyć, musiał spełnić szereg wymagań, takich jak pobyt przez co najmniej pół roku i rejestracja firmy. Według nieoficjalnych informacji Majczak miał również odzyskać kaucję, którą wpłacił na zwolnienie z aresztu. Paweł Wroński, rzecznik Ministerstwa Spraw Zagranicznych, potwierdził, że polskie władze wysłały zapytanie do placówki w Zjednoczonych Emiratach Arabskich w tej sprawie. Sebastian Majczak, który po wypadku uciekł z Polski i trafił do Dubaju, został tam zatrzymany 4 listopada 2023 roku. Mimo to sąd zdecydował, że może pozostawać na wolności do czasu rozstrzygnięcia jego sprawy. Do tragicznego wypadku doszło na odcinku autostrady A1 między Tuszynem a Piotrkowem Trybunalskim, gdzie Majczak, prowadząc BMW z prędkością przekraczającą 250 km na godzinę, uderzył w tył Kii. W wyniku zdarzenia auto wpadło w płomienie, a cała rodzina podróżująca Kiją zginęła na miejscu. Co myślicie o całej tej sprawie? Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Zbliżamy się już wielkimi krokami do 70 tysięcy subskrypcji, co tak jak mówiłam wcześniej oznacza konkurs. Więc jeśli jeszcze tego nie robisz, to zasubskrybuj ten kanał i widzimy się za tydzień we wtorek o 18:00.